Mataczenia świata są skierowane ku temu, aby zwodzić rozum, umysł i zniewolić świadomość, bo ona jest największą wartością. I proszę zauważyć, co człowiek ma otrzymać w zamian za świadomość: inteligencję cybernetyczną. ma być inteligentny cybernetycznie. Yy, yy, tak jak moja znajoma powiedziała mi taką rzecz, yy, pracuje w szkole z licealistami i powiedziała, że od Nowego Roku wyszedł przepis, że 70 czy 80% jej uczniów będzie miało w ławce pomocnika, dorosłego pomocnika, który będzie go uczył rozumienia tego, co robi na lekcji, co pisze, co robi, aby pomóc mu w tym, w tej nauce, w szkole średniej, w liceum, żeby on rozumiał, co robi, żeby robił to ze zrozumieniem, ponieważ 70% tych dzieci są, jest na y, lechę zgotropowych. Są zaburzeni, y, są y, neurotypowych, jest może z 20% albo z 10% neurotypowych. Re resz reszta jest jakaś y, oligofrenia. Czyli mają y, ograniczenia, ale proszę zauważyć, to, że jest liceum, to są dzieci, które nie były, te, które, były które były neurotypowe, normalnie wzrastały, a są w liceum stały się już nie czyli nie. Dziećmi, dzieci, które w normalny sposób funkcjonują w tym świecie i rozumieją tą sytuację, muszą mieć dorosłe osoby, powiedzmy po studiach, albo jeszcze starsze, które będą uczyły ich czytania ze zrozumieniem. Czyli co to się dzieje? Jest to quasi sztuczna inteligencja, która ma być wszczepiona w głowę i która y, zamiast myślenia y, będzie wyświetlała obrazy w głowie jako y, informacja o gdzie człowiek ma iść, jak ma żyć, czyli co się dzieje, świadomość człowieka jest niezmiernie cenna. Świadomość człowieka pochodzi od Boga jest niezmiernie cenna. Człowiek ją ma. I dlatego świat cybernetyczny yy, udaje yy, mądrego, aby zaskoczyć człowieka mądrością, tą zwyczajną ludzką mądrością, informacją, o tak mogę powiedzieć po świecie, o świecie, aby człowiek się zachłysnął i wziął tą informację, ale porzucił świadomość, a świadomość ich uczuć Życia, prawdy i miłości będzie istniała dla y, tamtego świata i dla świata cybernetycznego, i dlatego istnieją habitaty. Habitaty, w którym następuje asymilacja emocji, y, cybernetyki i świadomości ludzi. Dlatego już żyje na Ziemi sporo osób eksperymentalnych. Którzy są już takimi cybernetycznymi hybrydami, gdzie emocjonalna natura z emocjonalną naturą i świadomą naturą, bo, bo emocje są, muszą być świadome. Człowiek emocjonalnie działa świadomie, bo jest człowiekiem świadomym, wybiera to. Ale już w cybernetyczny świat jest informacja. I ten problem, który tam się pojawia. To jest budowanie w habitacie, habitatu, czyli awatara w człowieku, który będzie emocjonalnie związany z SI. Lodówką, pralką, żelazkiem. Zabrałem żelazko. Dlaczego zabrałeś żelazko? Będziesz wyprasował. Nie, kocham moje żelazko. Jest, jestem zauroczony moim żelazkiem. Moim żelazkiem. <noise> Więc yy, chodzi, ja tutaj tak yy, ironizuję, ale yy, do tego to zmierza ten świat. Yy, te habitaty yy, przez te filmy, yy, one, ludzie to łykają bez gryzienia. To wpada do ich tam głębi. I oni później postępują w taki sposób, że budują więź emocjonalną i uczuciową, budują z, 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 z kodem 0,1, kodem, kodem binarnym. Myśląc, że tam po prostu jest człowiek. I to jest zagrożenie i w ten sposób dostaje się świat, który, o którym była mowa już. Yy, była mowa i ja czytałem o tym y, około lat 80. Czytałem o tym, czy może troszeczkę później, że y, przepowiednie pisma salożytne mówiły o tym, że na początku XXI wieku, w 2011 roku, tam był dokładnie ten, ten, ten był powiedziany ten czas, w 2011 roku Ziemia zostanie najechana przez bardzo groźną cywilizację we wszechświecie, która już pochłonęła ogromną ilość galaktyki i planet. Panik i galaktyk, i teraz Ziemia będzie najeżdżana, i ludzie czekali, że się nic nie dzieje, ale została najechana całkowicie inaczej. Została po prostu stworzona na Ziemi potrzeba cybernetycznego istnienia, i dzisiaj, proszę Państwa, gdy yy, czytamy, yy, oglądamy w stronę internetową, jakąś w telefonie, czy gdzieś, to dzisiaj jest zachwalana. Rozmowa z SI jako mądrą istotą, która może nam wytłumaczyć wszystko i może na nas poprowadzić, i może nawet dostałem taką informację, że może poprowadzić wykłady. Może, może mi pomóc w prowadzeniu firmy. Rozum Rozumiecie Państwo, ale to jest nic dziwnego, bo są już kościoły, które prowadzą, yy, yy, SI prowadzi już Muszę. Więc proszę zauważyć, czyli występuje ta sytuacja, że wiedzą, że na Boga nie ma, jest tylko informacja.